Dzień dobry Państwu szanownemu. Tuż po walentynkach, ale mniej więcej pozostajemy w tym pięknym okresie, bo dzisiaj na pierwszy plan idzie płeć piękna. I po niemalże dwóch miesiącach od zapowiedzi rozpoczyna się turniej o pas R O H Women's Television. Tytuł kompletnie niepotrzebny i skrojony na zasadzie no dla przegrywów, których Afina obijała i w niektórych przypadkach obijała dominująco. A poza tym przekonamy się również, czego oczekuje Johnny T V, aby zgodził się na walkę z Daltonem Castle. No to jedziemy i zaczynamy od pierwszej walki pierwszej rundy tego turnieju. J-Rod kontra Queen Aminata. Hmm. J-Rod, zero walk w R O H, dwie walki w A E W, a ostatnia prawie rok temu. Świetne okazanie wartości tego turnieju i wartości tego pasa już na samym starcie. J-Rod nie patyczkowała się i spoliczkowała rywalkę. Aminata ruszyła z atakiem, jednak nie było wcale tak łatwo. J-Rod bardziej jednak ona tutaj przeważała i wymierzyła między innymi Big Boot i Suplex, notując też parę nearfalli. J-Rod spudłowała, spudłowała z Frog Splashem i Aminata ruszyła do kontrataku. Ataki w narożniku, J-Rod jeszcze też tam swoje próbowała, ale to królowa po German Suplexie następnie wymierzyła headbutt i uzyskała pinfall. Zatem Queen Aminata z awansem do drugiej rundy, a walka potrwała w sumie sześć minut. No okej, nie był to squash taki mocny, więc powiedzmy, że akceptowalny. Niemniej um, takich no-name'owych nazwisk jeszcze kilka będzie, więc można sobie zadać pytanie, po co ten turniej będzie obejmował w sumie szesnaście uczestniczek zamiast ośmiu. The Infantry w akcji. Ich rywale to team o nazwie Midnight Heat, w skład którego wchodzą Ricky Gibson i Eddie Pearl. Tak teamowe starcie w standardowym wydaniu, czyli na początku The Infantry rządzili, potem drugi team zyskał kontrolę na dłuższy moment. Oczywiście hot tag, Shawn Dean nie do zatrzymania. Cała czwórka zrobiła się aktywna, nearfalle z obu stron i na sam koniec rzecz jasna The Infantry pomyślnie wymierzyli jednemu z rywali bootcamp i zdobyli pinfall. sześć i pół minuty takie, no nic wybitnego, ale też nie ma się do czego specjalnie przyczepić. Oprócz tego, że no-name'y, więc wiadomo z góry, że nabijamy wygraną dla Dina i Bravo, yy, którzy w tej dywizji tag teamowej po prostu są i nic szczególnego nie czynią. Ale tak pod względem walki samej w sobie to przyzwoity punkt karty na tą tygodniówkę. Teraz drugi pojedynek turniejowy, Leyla Hirsch kontra Rachel Ellering, czyli najlepsze psiapsiółki już w pierwszej rundzie na siebie trafiają. No i w pierwszych minutach starcie toczyło się w technicznym stylu. Oczywiście były uśmiechy po obu stronach, no bo psiapsi. Obie panie miały swoje do powiedzenia w kwestii ofensywy. Cały czas atak raz z jednej, raz z drugiej strony. Między innymi German suplex od Leyli i natychmiastowa odpowiedź Rachel poprzez forearm.
Rachel wykonała też S T O i Twisting Leg Drop, zaś potem Leyla chciała zaskoczyć rywalkę cross armbreakerem. No nie udało jej się tego założyć, ale wtedy to wyglądało na to, że u Rachel coś się zwichnęło w łokciu. Udało się je nastawić, ale Leyla nie była przekonana, czy dobrym pomysłem jest kontynuowanie walki. Rachel prowokowała ją do tego, więc w końcu Leyla zaatakowała shotgun dropkickiem oraz Saito suplex. Za chwilę jeszcze moonsault z narożnika i no jednak ty-, tylko nearfall. Rachel mimo to nadal nie była w stanie atakować, więc tylko zachęcała dalej Leylę do ataku. No i w końcu atak z kolanka sprawił, że Leyla Hirsch odliczyła Rachel do trzech, notując tym samym awans do kolejnej rundy. A po walce tuli tuli. Po przypomnieniu wydarzeń pomiędzy Afiną i Nylą Rose z zeszłego tygodnia dostaliśmy zakulisowe promo tej drugiej. Nyla drwiła sobie, że ona tutaj jest, a Afiny brak. Jednak nie zdążyła się za bardzo rozgadać, ponieważ za ple-, za jej plecami zjawiła się nie kto inny jak właśnie Afina, atakując za pomocą kawałka stołu. Ochroniarze próbowali załagodzić spór, ale sami dostali w dziób, a ostatecznie Nyla odpłaciła się w ten sam sposób z tym stołem, z tym kawałkiem stołu mianowicie. The Outrunners w akcji. Ich przeciwnicy to Lights Camera Faction. Ten team to Ice Williams i Jaux Braxton. Oczywiście The Outrunners no, służą zazwyczaj do dostarczycieli zwycięstwa, ale dzisiaj akurat poszło to w drugą stronę. Spora ich dominacja i co ciekawe, do zwycięstwa użyli tutaj finisha ekipy The Infantry, czyli The Boot Camp. Magnum i Floyd wygrywają w niecałe trzy minuty i tyle w temacie. Teraz wędrujemy za kulisy. Tam The Infantry mówili o swoim dzisiejszym zwycięstwie, kiedy to podszedł do nich Lee Moriarty i poinformował ich, że The Outrunners ukradli im finisher. Dean i Bravo byli zaskoczeni tą informacją, no i najwyraźniej nie zamierzają tego ignorować. No więc The Infantry idą sobie szukać The Outrunners, a my tymczasem lecimy do kolejnej walki. Teraz Brian Keith w akcji, a jego oponentem jest Slice Boogie. No i szanowny pan Boogie próbował coś tam atakować, jednak to Keith był o ten krok przed nim. Między innymi T-Bone Suplex, Headbutt, a na koniec Around the World Cutter. No i Brian Keith wygrywa w niecałe dwie minuty. Lecimy dalej z turniejem. Mercedes Martinez kontra Trish Adora. Mercedes dopiero pierwsza walka w tym roku, tak się składa. No i podobnie jak w przypadku poprzedniej walki turniejowej, zaczęło się powoli, zaczęło się od techniki. No pod tym względem Martinezowa przeważała i dokładała do tego kopniaki, czy między innymi supleksy. Trish złapała drugi oddech i przeszła do kontrataku, wykonując szarżę w rogu oraz pump kick, próby pinu, nieudana próba Tubman Lariat i Martinezowa zakłada crab i zmusza tym samym Trish Adorę do poddania się.
Trish Adora szósta porażka z rzędu. No dwie kompletnie różne zawodniczki tutaj się trafiły, jeżeli chodzi o hierarchię, więc wynik jest kompletnie bez zaskoczenia. Ale sama walka dużo zamuły. To było prawie dziesięć minut, a przy tym ile pokazały spokojnie starczyłoby tam, nie wiem, ze sześć. Za kulisami Leyla Hirsch przepraszała za to, co się stało z Rachel, ale ta nie miała do niej pretensji. Rachel zapewniała, że nadal wspiera Leilę i kibicuje jej w dalszej części turnieju. Lance Archer i The Righteous w akcji. John Cruz, J C Valentine i James Blackheart to ich przeciwnicy. No i o czym tu właściwie mam mówić? Oto jest pytanie. Po raz kolejny już The Righteous dostają jobberów, czasami dla urozmaicenia wraz z nimi łapie się na to Lance Archer i tak właśnie tutaj było. Ta trzyosobowa ekipa robiła sobie z oponentami co tylko chciała. No, John Cruz trochę poatakował przy potyczce z Vincentem, ale nic ponad normę. Za chwilę było już ponad wszystkim i można powiedzieć, że potrwało to aż pięć minut. Lecimy dalej za kulisy. The Infantry dopadli The Outrunners, mając oczywiście pretensje za używanie ich finishera, czyli bootcamp oczywiście. Tamci twierdzili, że ich akcja to nie jest bootcamp, tylko Miami Overdrive, który wykonują już od dawien dawna. Dean i Bravo ostrzegali, aby nie używali więcej ich akcji kończącej, ale Magnum i Floyd niezbyt się tym przejęli. Kenny King kontra Dalton Castle. Welcome back, Kenny King! Ostatni raz widzieliśmy go jeszcze w tej poprzedniej erze, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dalton oczywiście nadal był taki jakby wczorajszy, ale mimo to panowie toczyli wyrównany bój. Raz jeden, raz drugi zakładał dźwignię. Dalton dawał się wyrzucać z ringu i dużo sekund poświęcał na rozmyślanie. Kenny miał tutaj powiedzmy taką psychologiczną przewagę, utrudniając powrót do ringu i też popisał się przy okazji twisting planczą poza ring. King skontrował próbę Bangarang, ale sam też spudłował ze skokiem z narożnika. Następnie Kenny po capoeira kicku zdecydował się na szarżę w rogu, lecz wtedy to dał się złapać na barki. Mamy Bangarang i mamy zwycięstwo na koncie Daltona Castle. Niecałe pięć minut i szkoda, że tak krótko, bo właśnie z takim kimś jak Kenny King można zrobić fajną walkę i zdecydowanie zasługiwała ona na więcej. A po walce Dalton złapał za mikrofon i mówił o tym, jak wykończony jest tym oczekiwaniem na to, czego Johnny T V oczekuje od niego w kwestii postawienia na szali, aby doszło do walki między nimi. Johnny T V oraz Taya Valkyrie zjawili się, rzecz jasna. Johnny dalej nabijał się, że Daltona ostatnio nie było na żadnym telewizyjnym show, czyli dalej nie jest T V ready.
No więc czas dowiedzieć się, co Dalton musi zrobić, aby Johnny T V zgodził się na walkę z nim. Otóż Johnny i Taya chcą chłopców Daltona. Dalton zszokowany był tą informacją i próbował przetrawić to, co przed chwilą usłyszał, a Johnny i Taya odeszli na zaplecze, no i teraz Dalton musi przemyśleć to i owo. Za kulisami Afina zastanawiała się nad dalszymi krokami i czuje się skołowana, ale z drugiej strony nie jest kimś, kto unika konfrontacji, dlatego też proponuje, aby za tydzień spotkała się w ringu z Nylą Rose. Pas oczywiście znajdzie się na szali, a one rozwiążą swój konflikt w pojedynku Tables Match. Czy do tego dojdziemy? Przekonamy się niedługo, a teraz ostatni na ten epizod zaplanowany pojedynek turniejowy Diamante kontra Kiera Hogan. Panie od razu przeszły do rzeczy i ruszyły z ofensywą. Kiera zadała, zadała rywalce ciosy w pośladek, co dla Diamante było troszeczkę zaskakujące, tak można powiedzieć. Kiera dołożyła do tego splash przy linach, ale i Diamante nie pozostawała w tyle, nawet na moment też zdobyła przewagę. Kiera popisała się tutaj shotgun dropkickiem oraz basement dropkickiem w narożniku. Panna Hoganówna nie zatrzymała się mimo otrzymania mocnego forearmu i po neckbreakerze miała nearfall. Dalej przy linach Diamante sprytnie trafiła rywalkę w oko. Potem Diamante wyłapała superkicka, ale to Diamante wymierzyła pomyślnie swinging, swinging neckbreaker i to Diamante udało się zdobyć pinfall. Tak więc to Diamante awansuje do drugiej rundy tego turnieju. Z tych turniejowych walk w tym odcinku ta tutaj w mojej opinii była zdecydowanie najlepsza, dlatego też, znaczy powiem, dołóżmy do tego, że najbardziej żwawa przede wszystkim, o. I dlatego też tylko sześć i pół minuty i pod względem czasu antenowego te dwie panie oraz Mercedes Martinez i Trish Adora, no powinno być odwrotnie. I w taki oto, teraz drodzy Państwo, obejrzyjmy sobie, w taki oto sposób prezentuje się drabinka turniejowa na ten moment, a kolejne starcia pierwszej rundy oczywiście już za tydzień. I jeszcze na sam koniec epizodu słówko od Nyli Rose. Z wielką przyjemnością akceptuje ona propozycję Afiny, czyli Tables Match o pas kobiet w przyszłym tygodniu. Tyle, że stoły to jest jej specjalność, więc zrobią to na jej zasadach, a mianowicie będzie to Tables Match, ale jednocześnie będzie to na zasadach two out of three falls match. No ładnie zapowiedziany main event na za tydzień. Tak zakładam, że to będzie walka wieczoru. Myślę, że byłoby co najmniej dziwne, gdyby miał być inaczej. I zakładam możliwość tutaj nastąpienia title change'u. No.
No bo tak, no bo ile jeszcze jesteśmy wyciągnąć z tego title reigny Atheny, mimo że jest ona bardzo dobra. No więc okej, krótko, co można podsumować na to co dzisiaj. No walki turniejowe, Dalton i Johnny T V, Athena i Nyla Rose, no i squashe, które niczemu nikomu nie posłużyły. Okej, lekko się zadziało tam pomiędzy The Infantry oraz The Outrunners, i też opener wcale nie był taki zły, jak myślałem, że będzie. No dobra, więc troszeczkę nam się dzisiaj tutaj podziało. Ciekaw też jestem bardzo odnośnie story z chłopcami Daltona, ponieważ coś takiego jak chłopcy Daltona przechodzący na podwłasność innej osoby już to kiedyś mieliśmy. A było to z Silasem Youngiem w roku dwa tysiące piętnastym. Wtedy to no, ci chłopcy Daltona, chcąc nie chcąc, musieli w wyniku porażki Daltona przejść na stronę Daltona, przepraszam, na stronę Silasa Younga. Ale wtedy mieliśmy taki jakby niedopracowany finish tego story, więc zobaczymy, jak to wyjdzie teraz w tym przypadku, bo zakładam, że tak nastąpi, aby story mogło być kontynuowane, a nie ucięte tak od razu. No dobra, więc jak na oczekiwania tygodniówkowe, chyba mogę powiedzieć, że dzisiaj wychodzą z tego z tarczą i wierzę, że za tydzień też w takim em, ogólnym rozrachunku też będzie co najmniej w porządku. No to przyjemnego weekendu i widzimy się w następnym tygodniu. Oglądajcie Ring of Honor!